Moi drodzy, w ostatnim odcinku stała się naprawdę straszna rzecz, ponieważ Palionowy, czyli burmistrz Palionowa, zamknął mnie w jakimś pomieszczeniu, które nazywa więzieniem, moi drodzy, i dzisiaj po cichutku się z niego wydostaniemy, moi drodzy. Ja tutaj poczekam, aż przyjdzie pan burmistrz na jakąś kontrolę, co on tutaj będzie robić i wtedy szybko uciekniemy, ale zanim zaczniemy, łapa, subik, moi drodzy, to jest podstawa, także lecimy z odcineczkiem, moi drodzy, tutaj muszę czekać. O, dzień dobry, dzień dobry, jak tam dzień mija?
O ty śmieciu!
Ale co? Co?
<laughs>
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego mnie pan atakuje? Nie mam H P.
Walka na łapki.
No ale co to za walka, jest nieuczciwa.
Dzień dobry, dzień dobry. Chciałem ci tylko tak potraktować, bo jesteś moim więźniem, jesteś śmieciem przez to, że kradłeś i ogólnie robiłeś wszystko.
<laughs> O nie, nie. Tak nie będzie, ja się nie dam tak traktować.
<laughs>
O nie, to są drzwi żelazne, nie ma guzika. No nie. O. No nie, dlaczego tak się ze mną bawisz? Gdzie ty idziesz teraz?
O nie, oddaj te bloki. Masz to oddać. Idę ci... Nie ma.
A ja nie mam nic, a... Co ty?
<laughs> Co, co ty robisz?
No nie mogę tu wyjść, patrz, jest wszystko zamurowane. Nie mam jak wyjść, muszę iść tam siedzieć.
Jaki masz plan? Co tam u ciebie w ogóle? Jak ci się żyje?
Bardzo źle, bardzo źle, tutaj są tragiczne warunki.
Znowu wchodzisz do celi, z której nie możesz wyjść.
Nie ma, nie ma jedzenia, nie ma tu jedzenia.
Masz wyjść.
Dlaczego mam wyjść? Przecież i tak stąd nie wyjdę, i tak tu jestem zamknięty. Zobaczcie, nie da się tutaj wyjść. Zobaczcie.
No, próbuj.
No nie da się.
Dobra, to mam dla ciebie challenge w takim razie.
Jaki masz dla mnie challenge?
Parkurowy. Tu się da skoczyć w ogóle. Nie ma! Nie, jak wyjdziesz, to zostaniesz zabity.
<laughs> Moi drodzy, uciekliśmy.
Zostaniesz zabity. Zostajesz zabity.
Nie, dlaczego?
No jak dlaczego?
A, to nie działa.
Zostajesz zabity. No nie możesz tak uciekać. Mówiłem, nie uciekaj. Mam dla ciebie zabawę. Mam dla ciebie zabawę i co?
Ła, nie zabijaj mnie, bo znowu tam wejdę. Nie zabijaj mnie, bo znowu tam będę. Nie zabijaj mnie, bo znowu tam będę. Dobra, idę grzecznie.
<laughs> Masz iść, bo inaczej zostaniesz zabity szybko.
Idę grzecznie. A, mam trzy H P tylko. trzy punkty zdrowia. No i patrz, ej, tu jest przeciwnik. Przeciwnik. Przeciwnik.
<laughs>
Co mam zrobić?
No i co?
Co mam zrobić?
No, parkour ci robię, czekaj.
Tutaj?
Parkour ci robię, no.
<laughs> Ej, tam się nie da wskoczyć.
Da się. Nie umiesz tam skoczyć.
Jak ty? Ła, no!
A, ja cię skill, skillowa.
No! Potężniak.
Patrz tego. A, zabiłem cię skillowa.
No nie.
Ja nie mogę.
Dlaczego?
<laughs>
O nie.
O kurde, klucz.
Dobra, chwila. Muszę się skupić i wtedy wyjdę z więzienia, moi drodzy. Jest! Jest, jest, jest.
Mhm.
Tak.
<laughs>
Tak.
Co ty robisz?
Ucieczkę.
Nie ma! O, zostajesz zabity teraz.
Nie!
No inaczej, no nie możesz tak uciekać przez cały czas.
Nie! Nie! My się tak nie będziemy bawić.
Zostajesz zabity.
Zostałem zamknięty za nic.
<laughs> Za nic!
Zostałem zamknięty za nic.
Nie, widzowie, musicie go zweryfikować.
Uciekłem, uciekłem, <laughs> uciekłem. Uciekłem. Nie!
<laughs> O! Co ty chciałeś wypić?
Nie!
Co ty chciałeś wypić?
No nie! Po cichutku, po cichutku. Uda się, uda się, uda się. Nic nie słyszę, nic nie słyszę, nie wie, nie wie, nie wie, nie wie, nie wie, nie wie.
<laughs> Ty skurczybyksu.
Tak! Tak! Uciekamy, moi drodzy, uciekamy, uda się! Uda się!
Nie ma, nie!
Uda się!
Nie! <laughs> Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Uda się! Uda się!
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Uda się! Uda się!
Gdzie jesteś?
Uda się! Uda, uda się!
Gdzie ty jesteś?
O. Złodzieja już nie ma.
<laughs>
Nie ma już złodzieja!
Gdzie ty jesteś?
Nie ma złodzieja!
Ale jak cię znajdę, dostaniesz takie bęcko.
Nie ma złodzieja! Złodziej uciekł! Nie da się tak traktować.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Ale ucieczka, moi drodzy. On nas nie widzi, patrzcie. Nie znajdziesz mnie!
<laughs> No fajnie. <laughs> Tylko gdzie jesteś?
Nie znajdziesz mnie. Jest, uciekliśmy, moi drodzy. Możemy zacząć nowe życie. Tomek! Witaj!
Tomek?
Ale moi drodzy, się udało. Patrzcie, możemy teraz szpiegować go. On o niczym nie wie. Co tam, burmistrzu? Uciekłem z twojego więzienia.
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie. Ja jestem ja...
Dobra, e, okej. To ja idę ci coś zniszczyć w takim razie.
Nie, dlaczego? A to ja ci też coś zniszczę.
Nie, bo wtedy dostaniesz karę już w ogóle. Masz być w więzieniu, to jest twoje prawo.
A jak coś zrobisz, jak coś zrobisz, to ci biorę wszystkie obrazy.
Zostajesz skazany na więzienie. <laughs> Super.
Wezmę twoje.
<laughs> Nie, zostaw je, dobra.
Dobra, jestem w twoim domu, jestem w twoim domu.
A ty nie wiesz, gdzie jestem.
No, jestem w twoim domu i cię okradam teraz z diamentów.
No, ja ciebie też.
Nic ci nie wziąłem z tego domu. Czy ty mi wszystko zabrałeś? Czy ty mi wszystko zabrałeś?
Uciekamy! Uciekamy!
Kurna! Ale teraz dostaniesz w mordę.
Ucieczka! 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 Ucieczka jak najdalej!
Jaka ucieczka znowu?
Ucieczka!
Jaka ucieczka? Gdzie ty jesteś?
Moi drodzy, już niewiele tam zostało chyba płotki.
Ja pierdzielę, co za bezsens. No gdzie jesteś?
O no!
<laughs> Co, co to był za dźwięk? Gdzie ty jesteś? I czemu wyrzuciłeś dwa diamenty?
Idę szybko, idę szybko.
Dobra, biorę ci wszystkie diamenty w takim razie.
O nie! Ała, nie!
Co ci jest?
Aaaa!
Ale down! Nie wierzę, nie wytrzymam w niego.
Nie!
A, jest w więzieniu teraz, lamus. Ha, ha, ha.
Szybko, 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 szybko.
Gdzie on skoczył? Tutaj. Dzięki za itemy.
Szybko, szybko, szybko. Jest! Na wolności!
Boże, ty jesteś głupi, naprawdę.
Na wolności. <laughs> Nie, możemy ustalić warunki.
<laughs>
<laughs> Nie, zostaw mnie. Możemy ustalić warunki. Możemy ustalić warunki. No, no jak ty tak szybko skaczesz? Ała, no nie. O, o. Jest.
Ja pierdzielę, ale masz teraz w mordę, naprawdę. Ale masz w mordę.
Nic mi nie... A, nic mi nie zrobisz, bo jestem wyżej. O, nie, nie.
<laughs> Co za debil.
Jeszcze jedna próba, moi drodzy. Odzyskania własnego, własnego życia. Ale on już wie, jak ja stąd wychodzę chyba. Nie wie. Nie ma go. Nie wie. O nie! On wie!
O, masz być w więzieniu, bo inaczej zginiesz.
Uciekam.
Masz być w więzieniu, bo inaczej zginiesz. Masz być w więzieniu, bo inaczej zginiesz. Masz być w więzieniu, bo inaczej zginiesz. Gdzie ty jesteś?
Nie.
Gdzie ty jesteś?
Nie mam, nie uciekłem.
<laughs> Chodź tutaj. Masz być w więzieniu, bo inaczej zginiesz.
Nie. Nie. A, dogadajmy, dogadajmy jakieś warunki.
Dobra, w takim razie masz iść, bo inaczej cię zabiję.
Ale czemu nie mogę wyjść z tego więzienia?
No jak czemu? Bo jesteś więźniem, może co?
To kiedy mogę wyjść z więzienia?
No po jednym dniu minimum. Ale prawdziwym.
Czyli do jutra, a jutro wychodzę.
Jutro w sensie jutro, o, a nie dzisiaj w Minecraft. Co ty robisz? I znowu uciekasz!
Nie, dobra, dobra, poczekam do jutra, ale jutro...
Co ty sobie myślisz, powiedz mi, co ty sobie myślisz?
Ała.
Co ty sobie myślisz? Teraz robię ci tortury. <laughs> O ty lamusie. Tortury dostajesz.
No nie, ała.
Ale tortury masz.
Ała, za co?
Ale będziesz miał tortury.
Zostaw mnie już, koniec, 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 koniec.
Tortury. Tortury, tortury. Ile ty mi diamentów zabrałeś?
Oddałem ci wszystkie, nie mam nic, przecież ginę tu ciągle.
Złodziejem, jesteś złodziejem.
Przecież ginę tu ciągle, nie mam już twoich diamentów.
Jesteś złodziejem.
Zostaw mnie, bo wyjdę. Zostaw mnie, bo wyjdę.
<laughs>
Nie. Dlaczego?
Nie masz wyjść.
No.
O ty.
<laughs>
Ale dostajesz w łeb teraz. Dobra, co ty sobie myślisz?
Nie. Dobra, moi drodzy, to nie ma sensu. Muszę czekać do jutra najwidoczniej. Także, moi drodzy, ja dziękuję za oglądanie tego materiału. No i przestań mnie bić, bo chcę się pożegnać. A jutro, moi drodzy, wychodzę z tego więzienia i robimy totalną rozwałkę na tym serwerze. <laughs> Burmistrz się będzie tego spodziewał.
Tak?
Na razie, elo, nara, ej, bye.